Hej wszystkim! Tak jak nagrywam ten film, to dosłownie wczoraj kupiłam nowe markery z Biedronki. Zobaczyłam bardzo dużo nowości i już w sumie takich bardziej rzeczy pod święta, pod Mikołajki, bo były tam nawet i zestawy, w sensie wiecie, te takie, które nie są zbyt dobrej jakości, których Wam za bardzo nie polecam, ale wśród nich zauważyłam dla mnie nowość, czyli markery akwarelowe, które są bardzo cieniutkie i zastanawiam się, jak one będą działać. Jest ich aż 50. Dajcie mi znać, czy wcześniej widzieliście już te markery w Biedronce, bo ja spotkałam się z nimi po raz pierwszy. Dlatego postanowiłam je zabrać ze sobą do domu, w sensie kupić, nie zabrać, <laughs> żeby była jasność. No i przetestować w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nie zawiodą mnie, jak to było przez ostatnie filmy, że coś zawsze było nie tak, więc trzymajcie kciuki, a jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, aby nie ominąć żadnego odcinka. Muszę Wam powiedzieć, że pierwsze, co rzuciło mi się w oczy w tych markerach, to marna <laughs> jakość tego, co jest tutaj na okładce. To jest po prostu całe spikselizowane. Mam nadzieję, że to zobaczycie też. W ogóle markery też są takie spikselizowane, ale tak przymrużając oczy, nawet ładnie wyglądają te żółwiki. Z tyłu również mamy żółwiki i także niezbyt fajnej jakości, tylko że to jest już takie bardziej AI-owe, <laughs> o ile to można tak powiedzieć. Mamy tutaj aż 50 markerów akwarelowych i one są takie cieniutkie. Wcześniej właśnie nie widziałam tego typu markerów w Biedronce, zawsze były takie kwadratowe, w sensie, wiecie, bardziej podobne do tych alkoholowych, a tutaj mamy też dwie końcówki. No i też pędzelkową, co jest ważne. I producent z tyłu zapewnia nas o specjalnym tuszu, który pod wpływem pędzelka lub gąbki z wodą rozmywa się i tworzy efekt akwareli. Kolory mogą być mieszane ze sobą, tworząc różnorodne przejścia tonalne. Najlepsze efekty uzyskuje się na specjalnym papierze do akwareli. Krok pierwszy, malowanie markerem. Krok drugi, rozmycie pędzelkiem. No to będziemy na pewno sprawdzać i to, i to. Tutaj są kolory, które znajdują się w środku. Jest ich naprawdę właśnie bardzo dużo, aż 50 kolorów. I uwaga, ten zestaw kosztował 49,99 czy 49,90? Dobra, bez grosza. Sprawdziłam właśnie na Paragonie, bo przed chwilą wróciłam z Biedronki, bo powiem Wam, że wczoraj nie udało mi się tego kupić, bo nie był jeszcze wbity <laughs> na kasę i niestety nie chcieli mi go sprzedać. Dzisiaj poszłam i już na szczęście był gotowy. Ale zobaczcie, jakie piękne.
To opakowanie razem z markerami, no ślicznie wygląda. Fajnie, że tutaj są tak, wiecie, zaznaczone kolory, jakie są w środku. Nie spodziewam się tutaj, że będą numerki, no bo wiecie, jak to jest z tymi markerami. W sumie ja to bym nazwała markery akwarelowe mazakami, bo tak bardziej one <laughs> pasują. I no tak, nic tutaj nie ma innego. Jedynie nazwa firmy, z tej strony jest pędzelek, a z tej strony cienka końcówka. No i tyle. Na końcówce skówek zaznaczone kolorki. Zaraz zobaczymy, jak będzie z ich jakością. Ja naprawdę mam nawet dosyć duże takie oczekiwania co do nich. Wzięłam sobie papier akwarelowy, znaczy do akwareli, bo tak jak nam producent pisze, najlepsze rezultaty osiągniemy na tego typu papierze. I zobaczmy. Dobra, ten pędzelek, powiem Wam, że jest twardy. Spodziewałam się czegoś, że tak powiem, bardziej miękkiego. I od razu sobie sprawdzę, czy to się rozmyje, dopóki jeszcze jest ledwo tak świeżo nałożone. Okej, rozmywa się. No to fajnie. Więc sprawdzimy na pewno wszystkie kolory. Zobaczymy, jak one się prezentują, bo ten pierwszy to muszę przyznać, że jest bardzo dający w oczy, chociaż jak zwykle tego w kamerze aż tak nie widać. Ja teraz zrobię swatche, przyspieszę Wam cały proces, no chyba że coś się stanie po drodze, tak jak to w większości tych rzeczy ostatnich z Biedronki mnie zaskakuje. Trzymajcie kciuki, oby nie był felerny. Ok, ten kolor jest fluorescencyjny i niestety się nie rozmywa. No, to jest odkrycie <laughs> właśnie. Zobaczymy jeszcze, czy się rozmyje na paletce. To ja sobie go nałożę i z wodą, i jak on będzie wyglądał. Taki troszkę przytłumiony, więc on się nie rozmywa, jeśli chodzi o nakładanie bezpośrednio na papier. <laughs> No to trzeba wiedzieć. Ok, tutaj jest już pierwszy mankament, który możemy zobaczyć, czyli rozwalona końcówka, czyli wygląda, jakby była używana, no niestety. Nie można znaleźć idealnych przyborów ostatnio w Biedronce. Z tego, co kupuję, to w każdym jest jakiś mankament. A szkoda, powiem Wam, że szkoda. Kolejna końcówka i postrzępiony pędzelek. Dobra, się tym wcześniejszym chyba nie przyglądałam, ale one wszystkie mają jakieś takie końcówki totalnie postrzępione. Co jest?
Co? Ej, słuchajcie, zobaczcie na to. Co to jest? Blender? Nie wierzę w to. No nie. <laughs> Mamy kolor taki, bym powiedziała Persian Blue, taki dosyć ciemny, niebieski zresztą, zobaczcie, z tej strony jest ten kolor. A z tej? Halo! <laughs> Nie no, z takim czymś to ja się jeszcze nie spotkałam w markerach. To jest hit. Nie no, Biedronka to mnie na każdym kroku musi zaskoczyć. <laughs> Znowu, znowu coś. Zostawię ten marker w tę stronę. Może trochę tego tuszu spłynie. <laughs> Zobaczymy. Ja zrobię resztę tych wszystkich swatchy, a no to po prostu nałożę z tej strony i wrócimy do tego, bo <laughs> no hit, po prostu hit. Jaki twardy pędzelek, to w ogóle jest w dotyku jak jakaś taka twarda końcówka. O, dobra, zrobiłam już wszystkie swatche, które mieliśmy w pudełku. Zobaczmy na ten pędzelek chyba. No kurczę, ja nie wiem, czy się da go tak odratować, bo jest to mazak akwarelowy, nie akrylowy, który możemy na przykład napompować albo zrobić tak i zleci. Ten tusz, jeszcze się nie spotkałam z czymś takim, żeby po prostu cały pędzelek był biały. No, dajcie mi znać, czy mieliście kiedykolwiek coś takiego. W takich zwykłych markerach ze sklepu plastycznego nigdy się coś takiego nie stało, no bo wiecie, marki specjalizują się w wytworze, że tak powiem, tego typu artykułów, a Biedronka, ten Kayet, wydaje mi się, że leci po prostu tak, żeby byleby było. I no kurczę, ja jestem naprawdę zawiedziona tym czymś. Co to w ogóle ma być? Przecież to jest suchy pędzel. Nie no.
Dobra, ja go zostawię jeszcze, niech on sobie trochę postoi, może jednak spłynie, chociaż no nie mam co do niego jakichś bardzo, wiecie, takich oczekiwań dużych, że się nagle naprawi. Ale co ja mogę powiedzieć o tych kolorach? Są ładne. Mamy dosyć dużo szarości do wyboru i bardzo podoba mi się uwzględnienie takiego niebieskiego, szarego w całej tej gamie kolorystycznej. Bardzo ładne są tutaj takie róże jaśniutkie, są też pastelowe odcienie. Ten jeden taki fluorescencyjny, który bardzo rzuca się w oczy i chyba więcej fluorescencyjnych tutaj nie mamy. Pokażę Wam bliżej, jak to wygląda. Tutaj jest pierwsza partia kolorów. A tutaj ledwo mi się zmieściła, musiałam je trochę zmniejszyć już na samym końcu, żeby już nie kłaść ich na trzecią kartkę. No i czarny jest zdecydowanie czarny i bardzo ładnie się rozwadnia na taki kolor zimny, szary. Piękne są odcienie turkusowe, no tak. Na razie Wam powiem, że jestem trochę rozczarowana, jeśli chodzi o jakość wykonania, bo już nawet Wam nie stopowałam tego pomiędzy swatchami, że te wszystkie prawie pędzelki są naruszone i one są takie, wiecie, niezbyt ładne. No bo to by było bez sensu, musielibyście mnie słuchać non-stop, że coś jest nie tak. Ale no same w sobie markery wyglądają naprawdę bardzo zachęcająco, są ładne. Niestety w środku będzie na pewno mało tuszu, bo one są cieniuteńkie. W ogóle zobaczcie, porównanie do Gelly Rolla. Gelly Roll jest tylko troszkę cieńszy. Tutaj pewnie mamy delikatną ilość, małą ilość tego tuszu. Ale zobaczymy, jak się będzie sprawdzał w akcji. Ja wezmę sobie jakąś kartkę oczywiście do akwareli i coś nimi namalujemy. Myślę, że będę używać pędzelka, bo no z tego co widzę, to pigment mają bardzo fajny. Niektóre tylko są takie delikatne. O właśnie, zobaczcie to tutaj. Ten kolor się rozwarstwił. Z tej strony jest taki pomarańczowy, czyli on mógł być fluorescencyjny, ale nie do końca. Ten widać, że jest fluorescencyjny, chociaż może w kamerze właśnie tego nie za bardzo widać. Ale tak, muszę dać im plusa za to, że nakładając na kartkę i rozwadniając, one są nadal napigmentowane, bo niektóre tanie markery niestety nie zostawiają po sobie <laughs> śladu za bardzo. Jeszcze chciałam tylko sprawdzić, jak będą wyglądały nakładane na paletkę i bezpośrednio na papier. Ha! Nie, kurde. Co zrobiłam? Mały wypadek przy pracy, ale to nic, jest to kolor czarny. Tego miałam ustawić, a go nie ustawiłam, no cóż. Sprawdźmy jakiś jaśniejszy i jakiś ciemniejszy odcień. Może zaczniemy od różu i wezmę ten jasny i jakiś taki ciemniejszy, może albo nie, niebieski. Weźmiemy jakiś niebieski. No i tak, możemy nakładać te markery w taki sposób, że mamy tutaj paletkę do mieszania farb, tak standardowo, możemy jakiś talerzyk użyć, ja mam tutaj właśnie coś takiego porcelanowego. Nakładam sobie pędzelkiem, najlepiej właśnie taką dużą końcówką, największą jaką mamy. Zamaczam pędzelek w wodzie, troszkę odsączam Zbieram pigment z paletki i nakładam bezpośrednio na papier. No i jak widzimy, <laughs> albo nawet i nie widzimy, ten odcień jest bardzo, bardzo jaśniutki. No i oczywiście będzie delikatnie rozwodniony, bo jeżeli mamy zamoczony w wodzie pędzelek, to on nam minimalnie rozjaśni ten odcień. Zobaczcie, tutaj od razu widać kolor niebieski, on będzie na pewno widoczny. Ja jak najbardziej próbuję się pozbyć tej wody, żeby sprawdzić kolorystykę. No i od razu widać różnicę. Ten kolor jest bardzo fajny, ładnie się tutaj nakłada, bez smug, jest ok. Pamiętajmy, że najlepiej jest używać papieru do akwareli 100% bawełny, bo on po prostu pięknie współgra z farbami i ja Wam polecam go najbardziej. Oczywiście celuloza też myślę, że się sprawdzi, ale wtedy możemy osiągnąć niezamierzone efekty. I porównajmy jeszcze ten odcień, który wzięłam, to jest ten z tym. No, jest bardzo podobny. Oczywiście nakładając bezpośrednio, ten kolor jest bardzo nasycony i napigmentowany. Zobaczmy tutaj z boczku. Kiedy go nałożymy jak akwarelę, czyli pędzlem zanurzonym w wodzie, to wtedy jest o kilka stopni jaśniejszy. Aby dobrze przetestować te markery, postanowiłam dzisiaj stworzyć bardzo kolorowy rysunek, a raczej ilustrację. Zaczęłam od nakładania żółtego na twarz, później jeszcze pomarańczowego, różowego, fioletowego, niebieskiego, czerwonego. Kurczę, ja naprawdę bardzo dużo tych kolorów dzisiaj użyłam, żeby jak najlepiej zobaczyć, jak będą zachowywać się między sobą albo na papierze. Wybrałam w ogóle tutaj papier Arches w kwadratowym formacie, ale cold pressed, czyli taki tłoczony na zimno, żeby miał delikatną fakturkę. Możecie zobaczyć, że nakładam też bezpośrednio te markery na papier i później je rozwadniam, co raczej rzadko dzieje się, kiedy testuję jakieś tanie markery akwarelowe, bo zazwyczaj one bardzo szybko zastygają i nie mogę ich ruszyć z papieru, przez co wtedy są takie mega niefajne plamy, takie, których po prostu nie chcę. A tutaj, no, naprawdę wygląda to bardzo dobrze i jest mega nasycone. Zaczęłam od malowania twarzy i powiem Wam, że naprawdę mi się to podobało. Używałam w sumie to głównie takiego rozwodnionego mazaka, ale gdzieniegdzie też nałożyłam go bezpośrednio i nawet nie rozwadniałam, szczególnie kiedy później tworzyłam oczy albo jakieś takie bardziej wyraźne krawędzie chciałam zaznaczyć, no coś w tym stylu. Ale już powiem Wam teraz, bo kiedy tworzyłam tło, które będę robić już na sam koniec, no to nakładałam również w ten sam sposób i jeżeli chcemy stworzyć jakieś większe powierzchnie, no to to nakładanie bezpośrednie na papier mazaka, a później przejeżdżanie po nim mokrym pędzlem, niestety zostawi nam takie ciemniejsze elementy, ale moim zdaniem bardzo fajnie tutaj będą pasować. Więc jeżeli chcielibyście użyć tych markerów do zrobienia jednolitego tła, No to najlepiej jest nałożyć je techniką na paletę, a później dopiero na papier, a nie tak jak ja to będę robić. Na samym początku też miałam w zanadrzu użycie cienkopisu, <laughs> ale stwierdziłam, że skoro to tak fajnie wygląda i mogę też sobie dorobić gdzieniegdzie linie, które mi wyostrzą niektóre elementy, to nawet nie sięgałam już po cienkopis. Chyba, tak mi się wydaje. Tylko później użyłam tego białego żelopisu, żeby <laughs> dopełnić ilustrację i żeby ona stała się taka bardziej żywa. Ale muszę powiedzieć, że mogłam zostawić kotka w spokoju i nie nakładać na niego tak dużo kolorów, zostawić go jaśniejszego, tak jak teraz właśnie <laughs> możecie zobaczyć, bo no jednak on mi się tak jakoś zlał ze wszystkim, a gdyby był taki szarawy, to myślę, że fajniej by tak wychodził, rzucał się w oczy, był bardziej no, przed tym portretem. Aha, no właśnie, jeszcze mówiłam Wam na samym początku o tym bardzo rzucającym się w oczy żółtym, to użyłam go na gwiazdki i na takie bardziej wyraziste światło. No i <laughs> możecie też to zobaczyć na policzku po prawej stronie, jak mocno to się rzuca w oczy, ale kiedy nakładałam ten żółty, to on naprawdę był kryjący. To znaczy, no nie był taki kryjący jak na przykład markery akrylowe, ale dawał taki wyrazisty znak o sobie. Nagrywam tę narrację dzień po tym, kiedy tworzyłam ilustrację i wracając do tego mazaka niebieskiego, który <laughs> okazał się być pusty z jednej strony, leżał przez całą noc, przez pół dnia, w drugą stronę niestety nie spłynęło do niego nic, jest biały, także no, tyle by z niego było, po prostu nie nadaje się do malowania, jedynie ta cienka końcówka. Jakoś za bardzo nie przeszkadzały mi porozwalane pędzelki, o których Wam wspominałam, kiedy robiłam swatche, więc no, możemy na to przymrużyć oko. A malując tymi przyborami powiem Wam, że bawiłam się świetnie i naprawdę fajnie się one nakładają. Szczególnie na takim papierze, gdzie mamy 300 gramów, bawełnę, tłoczenie na zimno. Naprawdę Wam polecam to połączenie. No niby z jednej strony mają te mankamenty, no i <laughs> niestety dostałam jak zwykle coś nie tak w produkcie, ale z drugiej strony naprawdę jak na 50 zł za 50 sztuk to są one super. Tylko ważna kwestia, no nie wiem ile one będą dobre. Czy się nie wypiszą, jak szybko to będzie, bo tego markera na pewno w środku jest o wiele mniej niż w przypadku tych kwadratowych. Ale dobrze trzymają się w dłoni, fajnie się je nakłada. Super jest to, że są bardzo, bardzo nasycone. Oczywiście możemy uzyskać efekt pastelowy, rozwadniając je jeszcze bardziej. Ale no mogę podsumować, że zestaw jest warty tych 50 zł. Myślę, że one są spoko, jeśli chodzi o jakość co do ceny. A, no i mają fajne pudełko.
Ok, i na dzisiaj to już wszystko. Ja, tak jak widzieliście, mam raczej mieszane odczucia. Z jednej strony fajnie, z drugiej no <laughs> tak jak Wam wspominałam na początku, nie chciałam, żeby miały jakieś mankamenty. Dajcie mi znać, czy testowaliście już te markery i jak Wam się sprawdzają. Napiszcie na dole właśnie w komentarzach i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz z serduszkiem. Zobaczymy, ile osób ogląda filmy do końca. Ja zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa! Dawno mi nie pstrykały te ręce, a już zaczęły znowu.